Słucham.
Dzień dobry, Halina Pończocha z tej strony. Jest Krysia?
Krysia?
No.
Nie, nie ma tu.
Nie ma. To Gieniu, weź no, powiedz, jakby ona przyszła, żeby do nas zadzwoniła, do Haliny Pończochy.
A jaki numer?
Do mnie?
Tak.
To mimo ta do mnie numeru przecież wam dawałam Krysi.
Nie, nie mamy.
To ja ci podam. Masz to takie pióro do pisania?
Zaraz, wezmę tylko. No, proszę.
No, pizzę. Oj, bo bym się strasznie zmęczyła, bym sprzątała w chałupie.
Co? No proszę.
Już, dobra, to kierunkowy 078
078
527
527,
337
tak,
428
tak,
583
583
137
137
842.
842.
Tak, i to Halina Pończocha, niech ona ta Krysia do mnie zadzwoni, bo wiesz co, Gieniu, ja ci powiem. No nie chciałabym, tak, nie chciałabym, z Krysią?
Halina Pończocha, tak? Skąd się znacie? Tak.
A no my się znamy, bo wiesz co, my dwa razem do sanatoriów jeździły.
Tak.
No właśnie, my dwa razem do sanatoriów jeździły i słuchaj no Gieniu.
No.
Ona, no nie chciałabym tutaj mówić, bo to może jej prywatna sprawa.
No.
Ale wiesz, Gieniu, ona miała mi oddać 1000 zł, bo pożyczyła.
Tak.
Oddała mi to, no 500 a jeszcze wisi trochę, no jakbyś tam powiedzieć, nie wiem, niech ona tam, ona będzie wiedziała, o co chodzi.
Tak.
Niech pod ten numer zadzwoni.
Proszę?
Niech pod ten numer zadzwoni i ja tam będę na nią czekała, czy dzisiaj, czy no jutro to Boże Ciało, no nie?
Tak.
To święto to żeby se odpoczęła, ale tak to niech zadzwoni i ja wiem, tam się dogotowa jako.
A gdzie wy mieszkacie?
My mieszkamy w Przysłości.
Gdzie?
Koło Skowierżyc.
Skowierży?
Skowierrzyce.
Skowierrzyce.
No to tak jak za tą nowią słupią tam i tam i Przyszłość jest. A Brunkę znasz Brunkę?
Nie.
Brunki nie znasz? Ona jest tam koło Ciachostyka mieszka niedaleko.
Nie, nie znam żadnej.
Kurczę, no bo... No to nic. Jak ta Krysia będzie, to trzeba jej powiedzieć. Ona będzie wiedziała, Halina Pończocha, ona będzie wiedziała.
Dobrze, dobrze.
Dziękuję panu bardzo.
Proszę.